Siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku z Toilet Tower Defense. A w dzisiejszym odcinku zrobimy coś, czego bardzo, ale to bardzo dawno nie było, a mianowicie milionerów w Toilet Tower Defense. A dzisiaj jest z nami szwagier, siema szwagierku.
Siemano.
I on będzie walczył o dziesięć tysięcy gemów, no i zobaczymy, jak mu to wyjdzie. Także ty, drogi widzu, bez przedłużania strzel koniecznie tutaj łapkę w górę, subskrypcji, zapraszam cię do oglądania. Więc ja cię tu witam, szwagierku, powiem ci tak, jest dwanaście pytań, trzy koła ratunkowe, więc tak, pierwsze, telefon do przyjaciela, drugie, pięćdziesiąt na pięćdziesiąt i trzecie to jest zmiana pytania. Za każdą prawidłową odpowiedź przy pytaniu dostajesz następującą ilość gemów, drugie, siódme i dwunaste pytanie są gwarantowaną ilość gemów. Wszystko rozumiesz, szwagierku?
Tak.
To myślę, że możemy zaczynać milionerów w Toilet Tower Defense. Dobra, zacznijmy sobie prosto. Pytanie numer jeden. Wysyłam ci na Discorda zdjęcie. Musisz mi powiedzieć, co to jest za jednostka. Odpowiedź A. Jetpack Speakerman. Odpowiedź B. Dark Speakerman. Odpowiedź C. Spear Speakerman. Czy odpowiedź D. Sneaky Speakerman. Jaka to jest odpowiedź? A, B, C, D.
C.
Ostatecznie?
Dokładnie.
Jo, pierwsze pytanie już za nami, szwagier zgadł. Na twoje konto wlatuje sto gemików, o ile na drugim się nie wyłożysz. Gratuluję, czy grasz dalej?
Gram.
No i elegancko, ja to lubię, no mam nadzieję, że do ostatniego pytania będziesz grał, ale powiem ci tak, ostatnie pytania są powalone. Jednego jeszcze pytania nie jestem tak pewien, bo sam je układałem, więc tutaj może być coś źle, ale myślę, że sobie jakoś poradzimy. Dobra, czas na pytanie numer dwa. Czemu na jakiś czas usunęli Toilet Tower Defense? A. Był duży błąd w grze, który musieli naprawić. B. Zhakowali im gierkę. C. DaFuq Boom się awanturował. D. Toilet Tower Defense nigdy nie było usunięte.
Proste, że C. Dopak to zadymiarz.
Zadymiarz mówisz?
No.
Ostatecznie?
Ostatecznie.
Ju, mobile, drugie pytanie prawidłowo odpowiedziane, więc pięćset gemów gwarantowany jest już na twoim koncie. Nie, no i mi się podoba. W ogóle co sądzisz o takich pytaniach? Na razie dwa były, ale już spytam.
Na razie proste.
No prościutkie, prościutkie, ale spokojnie, spokojnie, tu już będziesz musiał się wygłowić, nie wchodź ekwipunek, bo zaczynamy pytanie numer trzy. Ile jest godly jednostek na ten moment w Toilet Tower Defense? Przypominam, jest to pytanie o tysiąc gemów już. Dobra, jeszcze przed zadaniem pytania, czy szwagier wiesz, jaka może być odpowiedź? Tak strzelając, od jeden na przykład do dziesięciu, ile jest godly jednostek?
Myślę, że siedem może być gdzieś koło tego.
No dobra, no to powiem tak, odpowiedź A trzy, odpowiedź B cztery, odpowiedź C pięć i odpowiedź D sześć. Policz sobie dokładnie, na spokojnie, mamy czas. trzy, cztery, pięć, sześć w skrócie. Możesz sobie drogą dedukcji, nie wiem, eliminować niektóre odpowiedzi.
Na pewno dwójki to nie. To trójka też nie. Pięć, sześć też nie. Ale zastanawiam się nad szóstką właśnie.
No, pomyśl, pomyśl, powiem tak, jest dużo godly jednostek. No, pomyśl sobie, że... Jakby ci to powiedzieć, ja już dwie dropnąłem, takie rzadkie, o tak ci podpowiem lekko, chociaż nie powinienem jako prowadzący.
To to wiem, że dropłeś. Na pewno jest Present Man, Stary Godly, ten Firework też trzy. I już Pustka. <laughs> No.
Pustka? Ja bym ci tutaj podpowiedź jakąś, ale nie mogę. Masz jeszcze trzy tutaj koła ratunkowe, z nich możesz skorzystać, ale powiem tak, ostateczne pytania będą mega ciężkie, więc się zastanów dobrze. Ja ci dam chwilę do namysłu, a w międzyczasie pochwalę się widzom, bo widzowie, co się wydarzyło ostatnio? Wczoraj znowu wieczorem otworzyłem sobie dziesięć crate'ów nowych, tych tutaj Julie, no i trafiłem jednostkę Godly na zero zero pięć, tak o, tak samo jak to było z Time Crate'em. No ja nie wiem, ja ostatnio jakiegoś farta od tych crate'ów. A ja tu wracam już do szwagierka, witam, witam, witam. Jak tam? Namyślona odpowiedź, czy jeszcze tutaj myślisz, panie kolego?
Mm, chyba pięć, tak myślę.
Oj, ostatecznie lepiej się zastanów, tak podpowiem, bo nie chcę tak szybko kończyć odcinka.
pięć albo sześć, tak myślę.
Ja tu nic nie mogę mówić więcej. Tak już dużo powiedziałem.
Sześć.
Ostatecznie?
Ostatecznie.
Yo, mamale, prawidłowa odpowiedź! Let's go! Na twoje konto już jest tysiąc gemów, o ile ich nie przegrasz. Gratuluję serdecznie, panie kolego. Lecimy z pytaniem numer cztery i to też jest ciężkie pytanie, ci powiem dosyć. A mianowicie brzmi ono: który mityk bije najwięcej damage'a pod względem D P S-u, czyli damage per second? Jest to odpowiedź A, Shadow T V Man, odpowiedź B, Large Firework Cameraman, odpowiedź C, Titan Sigma Man, czy odpowiedź D, Guardian Clockman. Nie patrz jednostki, jedna prośba, żeby to było uczciwie.
Nie, nie, nie patrzę, nie patrzę, spokojnie. Tylko myślę. Kurde. Ciężko masz.
No, ciężkie pytanie dałem specjalnie, żeby to było łatwe. No dziesięć tysięcy gemów, halo! dziesięć tysięcy to nie jest mało, w sklepie ile kosztuje dziesięć tysięcy? siedem i pół tysiąca Robux, jakbyś chciał tak kupić. Panie kolego.
No tak, albo długie farmienie też można.
No wiadomo, wiadomo. No, a tu się zastanów, to naprawdę jest takie cięższe pytanie, Specja- specjalnie dałem tak w czas takie ciężkie pytanie. Potem będą tak jakby, no niektóre cięższe, niektóre łatwiejsze.
Sigma Man, tak mi się wydaje.
Oj, powiem, no nic nie mówię, nic nie mogę podpowiadać niestety, musisz się dobrze zastanowić. Ja tu sobie idę akurat do mailboxa, przejrzę sobie, a ty myśl, myśl, myśl.
Mhm. Albo Guardian, albo Sigma, tak myślę.
Oj, nie wiem, nie wiem, ale dziękuję tutaj Ksaweremu, Fanmereza, Igorowi, Olkowi, Jano, Danio, Olek, Ryczkowski oraz Olek za wszystkie tutaj maile, pozdrawiam was cieplutko. Giga Sigmy i wszystkiego najlepszego Ryczkowski oczywiście. No i co, myślę, że już wracamy do szwagierka. Szwagierku, jak tam, namyśliłeś się, czy potrzeba jeszcze czasu?
Jeszcze pięć sekund, bo muszę, muszę obliczyć, czy dobrze myślę o tym.
Dobra, no problemo. Dobra, no problemo.
No na pewno Shadow to jest słaba jednostka. Myślę o tym Sigma albo Guardianie. Sigma to jest powolna jednostka, ale bije A O E. Guardian bije szybko, ale myślę, że Guardian.
Ostatecznie?
Ostatecznie.
Powiedziałeś to, nie mogę już niestety nic zrobić więcej. Uwaga, zaznaczam odpowiedź, czy ona jest prawidłowa? Tak, zgadza się, jest to Guardian. Guardian bije więcej niż Titan Sigma Man. Large bije najmniej, Shadow trochę więcej. Titan na drugim miejscu, no i Guardian najwięcej obija po prostu. Więc gratuluję, zgadłeś, udało ci się. W sumie nie zgadłeś, tylko wiedziałeś. No ja wiem, że tutaj profesor Toilet Tower Defense jesteś, widać po skinie. Dobra, czy jesteś gotowy na pytanie numer pięć? Powiedz mi, to jest moim zdaniem dosyć proste, ja bym wiedział, szczerze mówiąc. Jak nazywa się ten oto ziomo?
Jest to Quad Rocket Mutant Toilet, odpowiedź B Tank Rocket Toilet, odpowiedź C Mutant Rocket Launcher Toilet, czy odpowiedź D Rocket Laser Boss Toilet. Moim zdaniem łatwe pytanie. Okej, widzę, że tu szwagra widzowie wywaliło, więc ja powtórzę pytanie, bo na Discordzie jest. A, a brzmi ono, jak nazywa się ten ziomo? Odpowiedź A, Quad Rocket Mutant Toilet. Odpowiedź B, Tank Rocket Toilet. Odpowiedź C, Mutant Rocket Launcher Toilet. Czy odpowiedź D, Rocket Laser Boss Toilet. Moim zdaniem bardzo proste pytanie. Zwłaszcza takiego speca jak ty.
No, pro... Obstawiam, że kwadra.
Na pewno, bo to musisz powiedzieć ostatecznie.
Na, pe... Na pewno ostatecznie.
No i prawidłowo, no i kurczaczki blade, bardzo ładnie. Piąte pytanie zaliczone, lecimy na pytanie numer sześć.
Szczerze powiem tak. Szczerze powiem tak.
No, no.
Wcześniejsze pytanie było trudniejsze niż to.
No, dlatego mówię, że to jest totalnie losowe. Ja układałem te pytania, no, no trochę czasu układałem, niektóre wziąłem z neta. Mówię, no ciężko jest wybrać jakieś pytanie, które nie brałem z Mereza, chociaż chyba dwa czy jedno się i tak powtórzy. Du, no wiesz, ciężko jest w ogóle jakiś ten, bo jakby cały czas dawać jedno pytanie, ile bije jakaś jednostka, ile to, no to jest, wiesz, nudne by to było.
No też możesz zapytać o eventy, jakie były. Też jakieś średnie.
A, będzie, będzie kolego, ale zobaczysz, zobaczysz, to jest powalone. To tutaj to się tak natrudzisz. Przypomnę, że masz trzy koła ratunkowe jeszcze. Lecimy z pytaniem numer sześć, o ile to już jest walka, to już jest walka o trzy tysiące gemów, stary. Oj, czy chcesz grać dalej jeszcze spytam, bo jak odpadniesz, to tracisz wszystko.
Gram, gram.
W sensie, no zostanie ci pięćset gemów.
Gram, gram.
Okej, no to jest moim zdaniem bardzo proste pytanie. Ile Robux kosztował Shield Cameraman? Czy wiesz bez w ogóle A B C D?
Mm, ciężko. To już jednostki nie ma w tej grze.
Okej. No, specjalnie tak zrobiłem. Odpowiedź A trzysta Robux, w sensie dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć. Odpowiedź B trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć, odpowiedź C czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć i odpowiedź D pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć Robux.
Na pewno to tak drogo nie kosztował. Obstawiam, że... Jakie było A? dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć?
Tak, odpowiedź B trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć, odpowiedź C czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć i odpowiedź D pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć.
Obstawiam, że A. Bo tak drogo nie kosztowało na pewno. To jest ostateczne.
Dam ci malut... To się wytnie, widzowie, to się wytnie. Ja lubię szwagierka, dam mu drugą szansę. Powiem ci tak, szwagierko, no nie chcę, żebyś tak szybko odpadł, ale zastanów się tak szybko, nie mów ostatecznie. Bo tutaj wiesz, no lepiej się zastanowić. Ja ci tu małą podpowiedź miałem dać, że wszystkie jednostki trochę niektóre zdrożały, niektóre staniały, przypomnę, pod ceną Robux.
No ale pamiętam, że było taniej.
Dobra, sekunda widzowie, ja muszę zweryfikować, czy ja się nie pomyliłem. Yy, mały błąd, widzowie. Czyli trzysta ostatecznie, tak?
Tak.
Jest to prawidłowa odpowiedź, gratuluję. A ja się pomyliłem dlatego, że ja brałem niektóre właśnie te pytania z internetu. Że dosłownie jakieś quizy były, wchodzę, patrzę, no czterysta, okej, no to mówię czterysta. A tu teraz wchodzę na Wikipedię od Toilet Tower Defense i faktycznie kosztuje trzysta. Chyba że to było przed zmianą ceny, bo tak jak mówiłem, teraz były jak lekko zmieniane ceny, niektóre jednostki obniżone, niektóre podwyższone. No dobra, uznajmy, że dobrze, jest dobrze, panie szwagrze, jest dobrze, gratuluję. Pytanie numer sześć zaliczone. Lecimy teraz z pytaniem numer siedem i tutaj radzę się dobrze zastanowić, ponieważ pytanie numer siedem, jeszcze spytam, czy chcesz grać, bo teraz będzie o kwotę gwarantowaną pięć tysięcy gemów.
Gram. O, widzu idzie. <laughs>
Siemano, o widzę, jeszcze spotkaliśmy, siema Olik. Pytanie numer siedem. Na jakim wave'ie pojawia się boss Dual Cargo Toilet w Endless Modzie? Czy wiesz bez podpowiedzi w ogóle jakichkolwiek, czy muszę tutaj dać?
Chyba coś koło osiem zero dziewięć zero, tak koło tego.
Odpowiedź A sześćdziesiąty, B siedemdziesiąty, C osiemdziesiąty, D dziewięćdziesiąty. No, jestem ciekawy, jak na to odpowiesz.
Obstawiam, że gdzieś osiemdziesiąty, dziewięćdziesiąty, czyli jedynka i dwójka A B odpada.
Okej, zostaje ci C D, no musisz tu wybrać prawidłowo, ci powiem.
Na dziewięćdziesiątym na pewno jest... Na pewno nie Cargo.
No, jeżeli na pewno nie cargo, to czy twoją odpowiedzią jest odpowiedź osiemdziesiąty wave?
Czekaj, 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 czekaj.
Dobra, dam ci spokojnie, spokojnie, mi się tu nie śpieszy.
Bo, bo Hirt jest na osiemdziesiątym albo dziewięćdziesiątym też. I Cargo. Obstawiam, że o-, osiemdziesiąty.
No. Musisz powiedzieć ostatecznie.
Ostatecznie.
osiemdziesiąty ostatecznie, zgadza się?
Ostatecznie.
No dobra, powiem ci, szwagierku, niestety, ale no... No jest to prawidłowa odpowiedź, osiemdziesiąty wave, dokładnie. Gratuluję, już odpowiedziałeś na siedem pytań na dwanaście, bo w ogóle jest dwanaście, to już ci mówiłem chyba na start. Nie no, ładnie lecisz, ładnie.
Tak, tak.
Lecimy z pytaniem numer osiem, numer siedem masz zaliczony, czyli gwarantowane pięć tysięcy gemów. Gratuluję w ogóle, brawa dla ciebie. Tu, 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 gratuluję, szwagierku. Lecimy z pytaniem numer osiem. Moim zdaniem jest one prostsze niż pozostałe, szczerze. No jeżeli grasz tą jednostką, no to jest, jeżeli nie, no to będzie ci ciężko. A brzmi ono, ile bije na maksymalnym levelu Titan Cameraman? Jest to pięćset pięćdziesiąt damage'ów, odpowiedź numer A, odpowiedź numer B sześćset pięćdziesiąt damage'a, odpowiedź numer C siedemset pięćdziesiąt damage'a i odpowiedź numer D osiemset pięćdziesiąt damage'a. Na maksymalnym levelu stary Titan Cameraman, pamiętaj.
Titan Cameraman powiadasz, tak?
Tak, tak, tak. Stary.
Ja już trochę nim nie gram, <laughs> bo się grało nim na początku praktycznie.
No ja wiem, dlatego mówię, że jak ktoś nim gra raz na jakiś czas, tak jak ja, jakiś challenge robię, to ja wiem na przykład, jest w ekwipunku, sprawdzę czy na pewno, ale tak.
Mhm.
No ale ciekawy jestem, jak ty na to odpowiesz.
Jeszcze raz jakie były odpowiedzi?
Powiem na szybko, pięćset pięćdziesiąt, sześćset pięćdziesiąt, siedemset pięćdziesiąt, osiemset pięćdziesiąt. Ja już powoli bym na twoim miejscu korzystał z tutaj podpowiedzi, ale no, twoja gra, ty ryzykujesz.
Się zastanawiam, bo na pewno A, B odpada i zostaje mi C i D. Czyli siedemset pięćdziesiąt i osiemset pięćdziesiąt.
No, musisz się to zastanowić, bo to już jest walka o ogromne gemy. Ogromną ilość gemów. sześć tysięcy gemów, chłopie, za to to byś sobie, nie wiem, całą grę kupił.
Ta. <laughs> Clockmana se kupię. <laughs>
O, ja ci, ja ci sprzedam za tyle gemów. Upgraded Titan Clockman za sześć tysięcy gemów.
Obstawiam, że siedemset pięćdziesiąt raczej.
E, to musi być pewne, nie obstawiać, ja muszę mieć pewną odpowiedź.
Dobra, stawiam ostatecznie siedemset pięćdziesiąt.
Smutna wiadomość, szwagierku, niestety, ale musimy się pożegnać, ponieważ idę ze dwu na trzy sekundy. Nie no, żartuję, udało ci się, gratuluję. Pytanie numer osiem zaliczone. Zostały jeszcze cztery i będziesz miał dziesięć tysięcy gemów. Juuu! Nie no, ładnie lecisz. Lecimy z pytaniem numer dziewięć i tutaj czuję, że będzie podpowiedź ci potrzebna.
No i Bogol.
Bo pytanie numer dziewięć brzmi, kiedy został stworzony Toilet Tower Defense? Chodzi mi o release datę, kiedy wyszedł ogólnie. Nie, nie kiedy został stworzony, tylko kiedy wyszedł do grania ogólnie.
Czyli kiedy został stworzony?
Właśnie nie kiedy go stworzyli, tylko kiedy ludzie mogli w niego grać. O to mi chodzi dokładnie. Release data, wiesz o co chodzi, kiedy ludzie mogli w niego grać.
Mhm.
Dobra, to jest tak. Odpowiedź A, dziesiątego czerwca. Odpowiedź B, siedemnastego czerwca. Odpowiedź C, dziesiątego lipca i odpowiedź D, siedemnastego lipca. Ja już powiem tak, zero totalne, zero podpowiedzi daję, musisz sam tutaj się głowić.
No to pięćdziesiąt na pięćdziesiąt używam.
sto procent?
sto procent. Bo to jest ciężkie pytanie, trzeba użyć trochę.
No dobra, więc uwaga, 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 co ci zostało? dziesiątego czerwca i siedemnastego lipca.
siedemnastego lipca?
siedemnastego lipca i dziesiątego czerwca. siedemnastego czerwca i dziesiątego lipca usunąłem. Czyli został ci dziesiątego czerwca i siedemnastego lipca. No, myślę, że to trochę mogło lekko pomóc, chociaż...
No to się obstawiam stuprocentowo siedemnastego lipca.
Czyli ostatecznie, tak?
Ostatecznie.
No i prawidłowo, no i dobrze skorzystałeś z koła. Gratuluję, pytanie numer dziewięć już za tobą. Zaczynamy pytanie numer dziesięć. No i to pytanie już jest ciężkie. Trzy ostatnie pytania są naprawdę ciężkie. Ja ci tu muszę wysłać zdjęcie. Widzisz tu piękną jednostkę, Pumpkina z Endlessa.
Mhm.
A ja mam pytanie. I to jest pytanie prawdopodobnie ile na evencie miał, ale zobaczymy, może na Endlessie miał, ma tyle samo H P. A mianowicie pytanie brzmi, ile H P ma ten ziomo? I teraz tutaj ja ci napiszę odpowiedzi, z racji tego, że no tu można się pomylić, więc ci tutaj napiszę odpowiedzi. Odpowiedź A, siedem milionów dwieście pięćdziesiąt tysięcy H P. Odpowiedź B, siedem milionów siedemset pięćdziesiąt tysięcy H P. Odpowiedź C, osiem milionów trzysta pięćdziesiąt tysięcy H P. I odpowiedź D, dziewięć milionów dwieście pięćdziesiąt tysięcy H P. No to jest naprawdę już ciężkie tutaj pytanie.
Właśnie ciężkie. Kurde.
No to jest naprawdę już taki impossible, impossible tutaj poziom. Serio mega ciężkie. Ja bym total... Ja powiem tak, ja bym nie wiedział, ale to było na quizach i tak dalej. Ja sobie strzeliłem losową odpowiedź i zgadłem. Tak drogą dedukcji sobie tutaj od... obstawiałem.
Myślę coś koło C A D. Na pewno siedem milionów to on nie miał, bo był strasznie ciężkim eventem. Najtrudniejszym eventem był przed Sand.
Nie wiem, nic tu nie podpowiadam.
Ciężko będzie.
Zastanów się dobrze, bo to już naprawdę ostateczne pytania.
Jakbym zadzwonił do, do przyjaciela, to kto to by był? <laughs>
Oj, jaką chcesz osobę? Może to być każda osoba, którą sobie tutaj wymarzysz. Tylko żeby też była dostępna, bo nagrywałem to przed dwunastą, więc... Dobra, wracam cię szwagierku, musiałem na chwilkę ze dwu iść i powiem ci tak, ja sobie jeszcze sprawdzę, żeby się samemu nie pomylić, ile H P ma dokładnie on, ale chyba raczej mam prawidłową odpowiedź.
Mhm.
Tylko jeszcze tak na wszelki wypadek sobie zweryfikuję.
Na Endlessie raczej powinien mieć gdzieś koło ośmiu tysięcy na siedemdziesiątym wave, bo on się na R S P na siedemdziesiątym wave'ie. Gdzieś koło ośmiu tysięcy do dziewięciu. Tfu, do ośmiu milionów. osiem dziewięć milionów, coś koło tego.
Ja tu nie mogę niestety podpowiedzieć. Sprawdziłem i zgadza się, dobrze jednak tu ułożyłem pytanie, wszystko jest dobrze. Więc panie kolego, jak tam namyśliłeś się?
Mhm, będę strzelał w odpowiedź im O C, bo raczej dziewięć milionów nie będzie przekraczać. Jak dziewięć milionów ostatecznie, dziewięć, osiem i trzysta pięćdziesiąt koła.
Ostatecznie? No i panie kolego, no te dziewięć to ładnie brzmiało, co nie?
No ładnie brzmiało, ale raczej na Endlessie tyle by nie miało H P.
No, zaskoczę cię, bo masz rację, zgadza się. osiem milionów trzysta pięćdziesiąt tysięcy H P, odpowiedź C prawidłowa. Dziesiąte pytanie już za tobą, zostały ci dwa i masz finał. W sumie to jedno, odpowiesz na jedno i będziesz w finale już. Jo, jak to szybko zleciało. No dobra. I teraz tak, zaczyna się pytanie jedenaste. Powiem tak. Szukałem tutaj, nie wiem, chyba z dwadzieścia minut albo piętnaście minut dosłownie informacji na te pytanie. A brzmi ono: ile łącznie było eventów Toilet Tower Defense? I od razu mówię, widzowie, przepraszam, jeżeli się pomyliłem, bo naprawdę szukałem tego pytania na necie. Nie ma takiego pytania, nie ma jakiejś listy t- eventów. Patrzyłem po odcinkach Telantrika, po Discordzie. No i stąd wziąłem to pytanie. Ja sam to liczy... Ja sam liczyłem właśnie tutaj jakby odpowiedzi, więc tak, odpowiedź A sześć, odpowiedź B siedem, odpowiedź C osiem i odpowiedź D dziewięć. No i...
Chcę, mogę, not-, mogę sobie użyć notatnika, żebym sobie mógł podliczyć?
No jasne, licz sobie to na spokojnie.
Dobra.
Ale ci powiem, że nawet jakbyś chciał jakkolwiek skorzystać z internetu, to ci współczuję, bo ja sam szukałem, ale nie da się znaleźć.
Wiem, bo to jest ciężko.
No, tutaj powiem ci tak.
Sam kiedyś chciałem podliczyć sobie kiedyś sam dla siebie ile z eventów i ciężko było.
Jeżeli dobrze obliczyłem, bo ja tutaj może nie wiem, ich więcej było, tylko źle obliczyłem, ale no tak jak sprawdzałem mniej więcej, no to było tyle, co mam zapisane.
Sylwester też liczymy.
Sylwester? Wiesz co, nie wiem, nie wiem, ja tu nie mogę mówić do, do, dokładnie, ja tu niestety nie mogę mówić dokładnie, ponieważ to, co się nazywało event, to jest eventem, to, co się nazywało update, jest update'em, tu musisz odróżniać. Więc musisz wiedzieć, czy Sylwester był eventem, czy update'em zwykłym. No i to jest to, że tu trzeba doskonale odróżniać event od update'u. I to jest naprawdę ultra ciężkie pytanie, dlatego ono jest jedenaste, a dwunaste to już w ogóle dla mnie to G G. Jestem ciekawy, jak ty z ostatecznym pytaniem poradzisz.
Dobra, ostatecznie to wybieram numer do przyjaciela.
Czyli koło ratunkowe. No dobra, kto jest twoim przyjacielem?
Samaj.
No to dzwonimy. Siemano, siemano, Somaj, tutaj szwagier wziął koło ratunkowe, telefon do przyjaciela. No i jesteś nim ty. Ogólnie sprawa wygląda tak, ja ci zadaję pytanie, normalnie w milionerach jest chyba trzydzieści sekund na pomoc, ale ja tutaj daję wam dwie minuty, dwie minuty rozmowy, żebyście się tutaj obgadali, eventy policzyli i tak dalej. A pytanie brzmi, ile łącznie było eventów Toilet Tower Defense? sześć, siedem, osiem, dziewięć. Czas start. Macie dwie minuty.
Dobra, no to szwagier co, no Summer Event liczymy, nie?
No Summer Event, Pumpkin, Clock,
E, Pumpkin, Clock, e, świąteczny, no, Turkey świąteczny, Ohio, no.
Turkey, Turkey, Ohio.
Tylko pytanie jest, czy my liczymy jeszcze ogólnie te takie eventy, powiedzmy takie, że crate'y dostajesz, nie?
Yy,
Bo to też pytanie jest.
no tak właśnie, nie wiem właśnie, czy to jest jakby event, bo sześć T H to jest
Nic nie mogę mówić.
Właśnie też nie wiem.
jakby z crate'em.
No.
No bo wiesz, tak tylko crate'a dostajesz, ale fakt faktem, no to event, nie?
No tak, tak, tak. Czyli Sylwester też jakby się był podliczał pod event w teorii.
No w sumie, ej, w sumie tak, no bo wtedy te fajerwerki szukaliśmy, nie?
Dam wam lekką podpowiedź.
No tak.
Jak żeście mi to powiedzieli, to czuję, że jest jednak jeszcze ich więcej. Tyle podpowiem, to już jest za dużo i tak chyba.
Aha. Za dużo, tak?
Mhm.
No to Ohio, walentynkowy był przecież ty, nie wymieniliśmy, no.
Faktycznie walentynkowy.
No.
Walentynkowy był
Ohio, świąteczny, ten Pumpkin, Clockman. Kurde, no dużo tego trochę ci powiem. A ile tam było DroverQ?
sześć, siedem, osiem, dziewięć.
Maksymalnie. Mm, kurde. To podchwytliwe to pytanie ci powiem, nie?
Już mamy siedem. Niby.
No.
Czyli szóstkę już można usunąć praktycznie.
No. No to zostają te trzy, nie? Tylko nie wiem, czy dziesięć będzie, no bo wątpię tak szczerze. Nawet licząc te crate'y, co są, nie? Aktualnie. No nie wiem, stary. No, patrząc na to, że tylko te fajerwerki zbieraliśmy. Ty jeszcze ten klasik przecież był, kurde. Faktycznie.
No Classic też.
No to, ale czekaj, czyli mamy siedem z klasik, tak? Czy osiem?
No, siedem. Classic.
No to kurde. No nie wiem.
Nie, osiem mamy, osiem.
Ja...
Bo jest Pumpkin, Clock, Turkey, Zimowy, Summer, Ohio, Walentynkowy i Classic.
No to osiem, no.
Nie chcę przerywać, ale dziesięć sekund wam zostało.
No. Aha, no to nie wiem, ja bym celował w to osiem, nie?
No to osiem.
Ja nic nie mogę podpowiadać. Ja tylko, tylko powiem tyle, że Soma i niestety już nie możesz mówić.
To...
Czas minął, ale szwagierku, powiem ci tak. Ryzykujesz, stary, tutaj dziewięć tysięcy gemów. To jest pytanie dziewięć tysięcy gemów. Jak źle odpowiesz, masz pięć tysięcy gwarantowane, a jak teraz odpuścisz, masz osiem tysięcy, więc no zastanów się. Jest jeszcze ta zamiana pytanie koło ratunkowe, ale powiem szczerze, widzowie, nie przygotowałem się. Na jedenastym pytaniu byłem przygotowany, ale coś wymyślę, coś wymyślę. Jeżeli będziesz chciał skorzystać, możesz brać.
Kurde, to jest ciężkie pytanie strasznie.
No, to już jest pytanie, no stary, o dziewięć tysięcy gemów, no wiesz, to już jest przedostatnie pytanie.
Kurde, Lucky jeszcze! To jest dziewięć! dziewięć przecież to jest. Ostatecznie, kurde, dziewięć. Bo jeszcze to jest ostatecznie, dziewięć.
Ostatecznie? No i gratuluję, dobrze dodałeś te laki, ale tak szczerze, nie wiem, czy ich nie jest więcej, bo jakby tak wymienialiście, to czuję, że jakiś pominąłem. No ale dziewięć tak, to jest dobra odpowiedź, jak tak liczyłem dwadzieścia minut, było ich dziewięć.
A wiesz co mi podpowiedziało? Ten leprikon.
No. <laughs> Bez kitu.
<laughs>
A bo ty masz pewnie wykwipowanego, no ta.
A, leprikon.
<laughs> Trochę ci pomógł, no i elegancko, no to lecimy z pytaniem dwunastym. Jest to ostateczne pytanie, ono jest powalone. Powalone, stary, powalone. Jego się nie da zmienić, to już od razu ci powiem, bo to jest specjalnie takie pytanie, żebyś nie odpowiedział. Walczysz o dziesięć tysięcy gemów, albo możesz odejść w tym momencie, czy chcesz to zrobić. W sumie będziesz mógł kiedy chcesz.
No mogę teraz iść. W sumie mogę dalej grać w sensie.
Możesz, jeżeli nie będziesz znał odpowiedzi, no to po prostu możesz zrezygnować. A ja ci czytam pytanie numer dwanaście.
Hmm?
Jak nazywa się partner, który stworzył oficjalny value list? Odpowiedź A. Meres. Odpowiedź B. Velo. Odpowiedź C. Cekef. I odpowiedź D. Nuke.
Value list?
No, oj, to jest ciężkie pytanie, co nie? Masz tu listę na Discordzie, żeby nie było, ale jest to ciężkie pytanie, naprawdę jest to najcięższe moim zdaniem z wszystkich. Ja bym totalnie nie miał pojęcia. Ja sobie strzeliłem i trafiłem na stronie, ale no to jest mega ciężkie pytanie.
R S na pewno nie.
Aha, a ja bym powiedział, że Merez akurat. <laughs>
No, no, no. <laughs>
Powiem tak, z racji tego, że usunąłem ci zamianę pytania, no bo to jest dwunaste pytanie. Wiem, że niby można ogólnie, ale ja tu nie zamieniam. Nie, ja jestem zły, ja nie, mo- nie, nie pozwalam. To możesz skorzystać jeszcze raz z pomocy przyjaciela, czyli Somaja, bo jest dalej z nami tutaj.
No to używam.
No, Somaj, masz coś do powiedzenia?
Ty stary, tak szczerze, to sam nie mam pojęcia, nie? Jak on być cztery, ale na pewno bym nie celował coś między Merezem albo tym ostatnim, nie?
<laughs> Nie celowałbyś, czy celowałbyś?
Czyli...
Nie celowałbym.
Okej.
Czyli, me, czyli Meres i Nuke odpada. Czyli zostaje mi Velo i Cekef.
No.
No, ja tu nic nie mogę podpowiadać, powiem tylko tyle, że... No jest to ciężkie pytanie, nic więcej, już naprawdę, finał to nic nie chcę mówić. Pamiętaj, w każdym momencie możesz powiedzieć, rezygnuję, biorę, biorę dziewięć tysięcy gemów i idę elo.
Prawdziwy Sigma by nie odpuścił.
Oj tak, ale wtedy tracisz prawie pięć tysięcy gemów, dokładnie cztery tysiące.
<laughs> Dokładnie.
Co mi na to powiesz, Kazik?
Jakby był Meres, to by raczej dobrze podpowiedział.
No, jakby był Merez, to tak, aczkolwiek chcieliśmy, widzowie, pytanie do tutaj Mereza, żeby pomógł, ale no Merezik odpoczywa na wakacjach, tam życzę mu udanych wakacji ziomkowi. Ale stary, masz Somaja, Somaj też ci może dobrze powiedzieć. Oczywiście, że tak.
Czyli Nuke odpada i Meres. Czyli zostaje Velo i Cekef.
No.
To jest najtrudniejsze pytanie.
No, no stary, no to już jest o dziesięć koła, ostateczne pytanie, no.
To, może byś zadał pytanie, z ilu crate'ów wydropiłeś tego? <laughs> Ultimkę.
<laughs> Oj stary, pewnie z jednego trafię, tak się znając życie. Pa, otwieram jednego i trafiam teraz na odcinku. Uwaga, rośnie i pendulum. <laughs> Ale co, lepiej zadać ci pytanie, ile dni ma moja seria, gdzie otwieram krejty?
Nie, nie, nie.
<laughs> Lepiej nie, lepiej nie.
Wolę się nad tym zastanowić, bo już mamy dwie wyeliminowane osoby, to zostały dwie kolejne.
No możesz pięćdziesiąt pięćdziesiąt sobie po prostu strzelić, albo ci się uda, albo nie, no. Możesz zastanowić się, ja tu ci nic nie będę mówił.
Mm, to strzelam tak stuprocentowo, że Veloimo.
Ostatecznie?
Albo czekaj. Bo, bo te C to trochę mnie denerwuje.
No nic nie mogę mówić, nic nie mogę mówić, totalnie nic. To ty decydujesz. Już jest finał, stary, ja ci już naprawdę tu nic nie mogę podpowiedzieć, nawet jakbym chciał, bo to już jest finał.
Dobra, strzelam ostatecznie Cekef.
Ostatecznie, powiedziałeś to, ja nic nie mogę w tym momencie zrobić.
Ostatecznie, ostatecznie, ostatecznie.
Ech, szwagierku, pierwsza myśl, pierwsza myśl zawsze jest lepsza. Niestety na ostatnim pytaniu poległeś. Nie jest to niestety Cekef, jest to Velo. Dobrze powiedziałeś na początku, czemu to zmieniłeś, Sigmo, no?
Nie wiem.
Ta, tak mnie C poprowadziło.
No niestety, szwagierku, no tak ładnie szło, ale i tak gratuluję, jedenaście pytań na dwanaście, bardzo ładnie. Nagroda gwarantowana na pewno trafia na twoje konto, będzie to chyba pięć tysięcy gemów, o ile się nie mylę, tak, pięć tysięcy gemów. Stary, pół godziny zarobić pięć tysięcy gemów to i tak lepsze to niż nic, prawda?
<laughs> Racja.
Za to sobie możesz zrobić opening pięćdziesięciu crate'ów tych time na przykład.
Ta, i drop tę altimkę. <laughs>
O, i to jest biznes, to jest biznes. Gratuluję, gemy dostarczone, wszystko było do odcinku. Jak w ogóle podobają ci się milionerzy? Bo to jest pierwszy odcinek na tym w sumie kanale, bo miałem z Merezem na starym kanale jeszcze takich milionerów.
Mm, Bardzo fajne.
No elegancko. A jeżeli wam się widzowie zapodobają tacy milionerzy i chcecie wystąpić, to może będzie taka szansa, że nagram z jakimś kolejnym widzem taki odcinek. Musicie na pewno nawalić tutaj mega dużo łapek w górę, subskrypcji i komentarze. A ja póki co będę zwijał, dziękuję wam serdecznie wszystkim za oglądanie, życzę wam wspaniałego dzionka albo wieczoru. W zależności o której godzinie to oglądacie, ja tutaj żegnam się z wami, siemano, siemano szwagier.
Siemano.
No i co? Ilu?